Współpracę z akcjami charytyta, chary, charytyta, o, do zobaczenia niedługo, niedługo, niebawem. Witajcie kochani na moim kanale. Tym razem już jest inna sceneria, tak jak widzicie. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Dzisiaj zebraliśmy się tutaj dlatego, że chciałabym Wam trochę powiedzieć o tej marce, którą tutaj widzicie obok mnie. Tak samo jestem ubrana dzisiaj w ubranka e, cudownej Kasi. <laughs> Nasza historia się zaczęła od tego, e, poznałam Kasię na Autostop Race'ie podczas wyścigu. Miałyśmy obok siebie właśnie namioty i tak się poznałyśmy. E, bardzo się cieszę z tego, że poznałam Kasię. Kasia jest naprawdę cudowną osobą, e, więc myślę, że na pewno e, jej pójdzie z tą marką ubraniową. Widać, że bardzo lubi modę, e, więc jeśli ktoś jest tak zafiksowany e, i jest to jego pasja, e, myślę, że na pewno wszystko jej dobrze pójdzie. Mam nadzieję, że będzie szczęśliwa z tego, co robi i mam nadzieję <laughs> też, że ją wspomożecie. Zerknijcie właśnie na, czy to na Instagram, czy na Facebooka, ma też chyba stronę internetową, już wszystko Wam podlinkuję e, na dole w opisie. Jeśli chodzi o markę, mm, jest to Kasi marka, e, nazywa się Mercy Apparel, tak samo jak tutaj mam na koszulce. E, no i co najważniejsze, e, ta marka jest ekologiczna. E, Część dochodu e, przechodzi na fundacje charytatywne. To, że można się właśnie z Kasią dogadać, ona e, zrobi Wam tak, jak chcecie, czyli na przykład widzicie, tutaj macie naszycie mm, i te koszulki są pofarbowane kolorkami, e, więc też, e, no wiecie, nikt nie będzie miał takich koszulek, jak tutaj są zrobione, więc e, to jest bardzo fajne. Jest po prostu e, namalowany obraz i wysyłacie Kasi co chcecie i Kasia Wam to po prostu personalizuje. Vintage. E, ona jest taka oversize'owa e, i tutaj tak samo ktoś sobie, ktoś sobie zamówił naszycie, więc ekstra. Moim zdaniem to wygląda, mm, ponieważ no jak wiecie, nikt nie będzie miał takiej samej kurteczki, więc wtedy jesteście niepowtarzalne. Oczywiście chciałabym Wam pokazać e, te wszystkie rzeczy. W ogóle mm, zapytałam się Kasi, czy mogę się ubrać w jej rzeczy i e, się śmiała, no bo przecież czemu miałabym się nie ubrać? Bo bardzo mi się spodobały w ogóle te dresy. Znaczy to są takie mm, spodnie materiałowe, ale można je właśnie e, czy to nosić w domu, ale e, myślę, że do jakichś szpilek czy kozaczków ekstra to będzie wyglądać z lampasem, który jest teraz modny. E, tutaj macie ściągacz, oczywiście t-shirt Kasi, piękny i ta marynarka, no po prostu No jestem, kurczę, zachwycona i te detale w ogóle. Chodzi o yy, guziczki. Super, moim zdaniem pięknie. Jeszcze jest taliowana, więc idealnie. Dobra, mm, kolejną rzeczą, która mi się bardzo spodobała, jest ta spódniczka żółta. Kolor piękny, musztardowa. I no po prostu na wiosnę idealnie. Ma tutaj jeszcze kieszonki, widzę. Super, bardzo piękna jest. Yy, tutaj macie torebeczkę jeszcze. Taka nereczka, to też fajnie będzie wyglądać. I właśnie to, co jeszcze mi się bardzo podoba. Chodzi o sklep, możecie również nabyć e, bransoletki, którą mam właśnie tutaj. E, lubię takie właśnie muszelki. E, I tak samo macie do wyboru e, różne czapki. Tak samo mogą być spersonalizowane. Możecie poprosić o to, co byście chciały mieć nadrukowane, więc myślę, że to też jest fajna sprawa. Tak jak już teraz przed chwilą widzieliście, e, tak się prezentują wszystkie ubranka od Kasi. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał i e, zachęciłam Was do zapoznania się po prostu z tą marką. Jeśli chodzi o moje gusta, to mi się najbardziej podobają te t-shirty, bo one są jednak spersonalizowane. Kurtki jeansowe, bo po prostu kocham kurtki jeansowe. E, płaszczyk jest ekstra, marynarka ekstra. W ogóle sweterki są super. E, no i oczywiście te spódniczki sztos. Mam nadzieję, że podobają Wam się takie filmiki i do zobaczenia niebawem. Buziaki!